Patrz to, pa, jaki duży, gruby. Widzisz go? Ja pierdzielę. Ja pierdzielę. Jaki on jest gruby. W porównaniu do tego małego twojego.
Co?
Ale jaki ma łeb.
Czekaj, wezmę Zbychowi.
No ma 60, nie jest długi.
Nie.
Jo. <laughs> Jaki piękny. Piąty dzisiaj.
No kurde, musiał wziąć ten.
Na czerwone, a tak na rybkę ciągle.
Łyknął? Ty, no zobacz, no kurde, jak łyknął.
No bo mówię, zacinaj.
A to wujek taki bierze.
<laughs>
<laughs> To jednak tu są, ty.
No, ale u ciebie więcej, ale u mnie grubsze.
Też. On też jest z pół metra, no. Nie, zobacz.
No z 40.
Daj mi to.
Tego trzeba od razu wpuścić.
Tak.
Jaki malutki. Niech leci.
A ty powiedz, nie?
Siup, poszedł.
No.
Widzowie, złowiłem 4 węgorze, gdzie jeden jest taki gruby był. Może widzieliście na nagraniu. Te dwa grube ja złowiłem. Na tą jedną wędkę, co łowiłem ostatnio na grunt. Z kanału drzewnego to będzie odcinek, którego jeszcze nie ma, bo się montuje. I mam dwa węgorze, żeby je wypuścić. Te dwa mniejsze dziadka na kanał drzewny, mini zarybianie. Ja wam je tylko pokażę. O kurna, bo mam tylko 3%. I złowiłem jeszcze na stajnicy z tego 3 wzdręgi, płotkę, chyba dwie płotki, uklejki kilka i jednego krąpika ładnego. Więc no, poczekajcie, pokażę wam. O, na szybkiego. O takie, one żyją spokojnie, że nie było. Jest tam woda trochę. Tu je wypuszczę zaraz, żeby były blisko portu. To zostaw łapkę w górę, subskrypcję i to tyle. Coś takiego wam pokażę. Żyją, bo się rusza. Rusza się, o. Tak średnio.